Cześć kochani. Robimy sobie dzisiaj tygodniówkę. Karta dnia na każdy dzień. Od, od Jezu, który to będzie jutro? dwudziesty ósmy wrzesień. Chyba do czwartego października, o ile się nie mylę. W każdym razie od poniedziałku do niedzieli. I co? Wybierajcie sobie swoją opcję. Tu jest jedynka, tu jest dwójka, tu jest trójeczka. I będzie karta dnia na każdy dzień plus przesłanie anielskie od aniołów opiekuńczych. Wybierajcie, wybierajcie. Potrzebujecie więcej czasu, zatrzymajcie filmik. Ja już zacznę od jedyneczki. Nie widzicie tego dobrze. Dobra, jedziemy. Mam trochę mało czasu. Jedyneczki. Karta dnia na każdy dzień. Poniedziałek, dwudziesty ósmy wrzesień. U. Pięć kielichów. Będziecie płakać nad rozlanym mlekiem. To takie powiedzenie. Kiedy nie mm, dostrzegacie inaczej, kiedy jakieś tutaj niepowodzenie Was spotka, tak? To tutaj może to być w sprawach uczuciowych coś, jakieś oczekiwania Wasze nie zostaną spełnione. Um, właśnie oczekiwania, tak? Zwróćcie na to uwagę, że um, czasami mamy oczekiwania wobec jakiejś osoby lub jakiejś sytuacji, że ta osoba będzie taka, jak my chcemy lub zachowa się tak, jak my chcemy, a tutaj spotyka nas pewne rozczarowanie, tak? I to jest właśnie taka energia. Coś, e, ulokujecie jakieś oczekiwania w jakiejś sytuacji i one nie zostaną po prostu spełnione, tak? Zobaczymy, co we wtorek. Król kielichów, bardzo ładnie. Tutaj jest, yy, to jest energia, energia przyjaciela, osoby, yy, osoby takiej pomocnej, wychodzącej z taką energią bardzo przyjazną, yy, być może z energią miłości. No jest to osoba, która nas kocha szczerą miłością lub przyjaciel, na którym można polegać, osoba pomocna w naszym życiu. No, bardzo fajny dzień, bardzo fajny dzień.
Środa. Środa. Paź kielichów. Tu dostajecie jakąś ofertę w tym dniu. Bardzo, bardzo uczuciowy tydzień Wam się zaczyna, jedynki. Tutaj od z poniedziałku coś nie za bardzo, ale tutaj idzie nam kielichowo w ogóle. Więc tydzień pod, przynajmniej pierwsza połowa pod patronem uczuć. I co? W środę tutaj co macie? Jakąś ofertę możecie otrzymać, możecie dostać jakąś pochwałę, możecie um, jakieś uznanie tutaj uzyskać, tak? Ktoś tutaj, um, czy wy, czy otoczenie, <clears throat> jakieś komplementy, no fajne energie, takie bardzo pozytywne, tak? Być może jakąś ofertę, być może tutaj jest ten król kielichów idzie do was z jakąś ofertą, jakiś mężczyzna. Czwartek, jest to sąd ostateczny. Słuchajcie, tutaj to jest bardzo... Uwielbiam sąd ostateczny, dlatego że w tym, w tym czasie wychodzimy ze wszystkiego, co nam nie służy. Tutaj jest uzdrowienie, ozdrowienie, jeżeli chorujecie, to tutaj stajecie na nogi. Tutaj wychodzimy, wychodzimy, czekajcie, bo się zawiesiłam. Tutaj się godzimy na przykład, jeżeli jesteśmy z kimś skłóceni. Widzicie, jak on wyciąga ten anioł tutaj rękę. Tutaj powstajemy, słuchajcie, z mar-, z, z, jak to się mówi? Zmartwychwstajemy, o, to jest inaczej zmartwychwstanie sąd ostateczny. Dokładnie, czyli wszystko tutaj nas spotyka, co dobre. Zostawiamy ze sobą to, co nas męczyło, dręczyło. Piątek, piątunio. Dwie buławy. W tej energii tutaj dużo się dzieje w nas, w samych. Dużo w sobie kisimy, że tak się brzydko wyrażę. Mamy jakieś, e, jakieś dwie opcje, jakieś dwie, e, być może dwa, dwa, dwa wybory. Musimy może tutaj dokonać wyboru. Tutaj nam się myśli kłębią, uczucia się buzują, ale jakby nie wychodzimy jeszcze z czymś na zewnątrz. Tutaj się wszystko dzieje w nas. Zobaczymy, co w sobotę. Pięć kielichów nerwowo, jakieś kłótnie, nieporozumienia, rywalizacja być może. I co w niedzielę? Koło fortuny, jakieś nieoczekiwane zdarzenie, los, szczęście.
Niedziela bardzo fajnie, bo tu jakąś niespodziankę będziecie, być może otrzymacie. Tutaj los się po prostu do Was przychyla, tak? Macie bardzo ładny tydzień, oprócz tej soboty trochę nerwowej i tego poniedziałku, bo tutaj są dwie piątki, więc mogą być trudne energie. Generalnie z przełożenia macie, no tutaj wychodzicie z jakiegoś, z jakiegoś cierpienia, mam wrażenie. No, mam takie wrażenie tutaj, że wy będziecie w tym tygodniu ze swoją ukochaną osobą, z kimś, być może z partnerem. Będziecie się kłócić i godzić, tak? No i macie taki chwiejny tydzień troszeczkę. No. I co jeszcze? I aniołeczek dla Was. Aniołek opiekuńczy dla jedyneczek. Poprosimy. Chcę wypaść. Wskazówki. Widzicie? Jaki mędrec, starszy człowiek. Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw w każdej twojej potrzebie. No widzicie, jeżeli nie wiecie, co zrobić, to po prostu usiądźcie w ciszy i posłuchajcie, co głos wewnętrzny chce wam powiedzieć. Hmm. Jedyneczki, bardzo wam dziękuję serdecznie. Miłego tygodnia wam życzę. I przypominam oczywiście o lajkach, subach i komentarzach. A teraz zapraszam dwójeczki. Jedyneczki odłożymy może tu. I zapraszam dwójeczki, jaki będzie tydzień, karta dnia na siedem dni. Troszkę przetasujemy. Poniedziałek, dwudziesty ósmy wrzesień. Karta świata. Być może podróże, być może będziecie gdzieś w świat się udawać. Lub też będziecie koń-, coś kończyć w poniedziałek. Coś wychodzicie z jakiejś energii, wchodzicie w nowe. Karta świat jest, jest to czegoś zakończenie. Jest to dojście już do końcowego etapu.
Spełnienie, spełnienie również y, y, marzeń, takich już swoich oczekiwań, swoich do, założeń, osiągnięcie tego wszystkiego, co chcieliście osiągnąć i jesteście na samym końcu i tutaj już trzeba będzie pójść w coś innego, tak? We wtorek. A z buław, no właśnie, tu kończycie, tu zaczynacie jakieś nowe projekty, nowe, nowe pasje, być może nowy człowiek w waszym, w waszym życiu się tu pojawia, bardziej energia, energia taka pasji seksualna, tak? Co dalej w środę? Dziewięć mieczy. No coś zaczynacie we wtorek, a w środę zaczynacie się już martwić tym, że coś tu się wam się pojawiło, <laughs> tak? Mamy w środę trochę takich negatywnych myśli, którymi się tutaj obarczacie i sami się obarczacie. Pamiętajcie o tym, że coś się tutaj, to są wasze lęki, wasze lęki. Pozbywamy się lęków, lęki są nam niepotrzebne, ponieważ my sami jesteśmy kreatorami naszego życia i nie mamy się czego bać, ponieważ mamy wewnętrzną moc. Pamiętajcie o tym. Trzy, to była środa, czwartek. Czwartek mamy trzy buławy, trzy buławy, w trzech buławach, moi kochani, jest to dzień pod patronatem oczekiwania na spełnienie naszych marzeń, tak? To już jest coś, co wykreowaliśmy wcześniej, a tutaj już, już wyczekujemy tego, co ma nam do nas przypłynąć tutaj, tak? I co dalej jeszcze możemy? Tutaj są, mogą być jakieś trzy osoby, trzy projekty, trzy sprawy, trzy, e, coś z trójką związane. Generalnie bardzo pozytywna karta, karta brama. Tutaj przechodzimy e, bardzo ładnie, dlatego że tutaj wychodzimy z tego lęku. Tutaj nie, dawa, nie poddawajcie się. Być może jest to, mam nadzieję, że to jest chwilowe, chwilowy lęk, chwilowe negatywne myśli, które wam tutaj nie pozwalają spać, nie jakaś nieprzespana noc, ale tutaj już macie, już macie plany, wychodzicie z tego. Bardzo ładny tydzień, bardzo ładny tydzień, czwartek, teraz piątek, piątunio. Dziewięć denarów, też pięknie, jest to stabilizacja finansowa, mm, kochani moi. Jest to takie cieszenie się z tego, co mam, tak? Ten dobrobyt, wdzięczność za to, co mam po prostu. Tutaj ja nie muszę mieć nie wiadomo jakich majątków, ale po prostu doceniam i cieszę się z tego, co mam, tak? Być może będą to dodatkowe finanse, być może jakieś sprawy materialne, rzeczy, sprawy, samochody. No tutaj y, wszystko, co pod, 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 y, Dotyczy spraw materialnych, pieniędzy i materii. To był piątek, sobota. W sobotę troszkę tutaj pomarudzimy nad tym, że co nam, co nam nie wyszło, co gdzieś oczekiwania jakieś, jakieś ulokowaliśmy gdzieś, na kimś lub na czymś i jakby one nie zostały spełnione, tak? A w niedzielę mamy rycerza mieczy, więc też może być trochę nerwowo. No ten weekend taki nie za bardzo. Tydzień bardzo fajny. Wychodzi, wychodzicie z energii, coś zakończacie w poniedziałek, coś i wchodzicie we wtorek z nową energią, w jakiś nowy projekt. Nie poddawajcie się tutaj, broń Boże, złym myślom, tylko właśnie nowy projekt, nowa osoba. Przepraszam, po prostu to pielęgnujcie pozytywnymi myślami przede wszystkim, tak? Bo my jesteśmy kreatorami naszego życia. My, nasze myśli, a myśli są sprawcze. Także jeżeli będziecie myśleć negatywnie, to wam po prostu to nie wyjdzie, tak? I co? No trochę ten weekendzik taki, tu się poddajecie emocjom, coś wam tutaj nie, nie wychodzi, jakieś oczekiwania nie, zosta- nie zostają spełnione. W niedzielę trochę nerwówki, ale też jest to karta nowych, dużo pomysłów tutaj będziecie mieli w niedzielę. A może to, a może tamto, tak? O wam to. Dużo takich, dużo, dużo myślenia, dużo zastanowienia się, dużo myśli się będzie działo w głowie. I co dla Was jeszcze w aniołku? Nie tak, nie tak, nie tak, o tak. Taniec. Taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. No właśnie, moi drodzy. Być może to, co tutaj zaczynacie, tak, to są właśnie wasze talenty, które wy macie pokazać e, światu. Więc podziel się nimi, nie bój się, myśl pozytywnie, uwierz w siebie i do przodu. Dziękuję dwójeczki bardzo. Życzę miłego tygodnia, żeby Wam się tam wszystko ułożyło, jak Wy chcecie. I zapraszam do lajkowania, subowania i komentowania. Buziaczki, pa. Teraz trójeczki. Trójeczki, poczyśćmy, poczyśćmy, poczyśćmy tutaj. I trójeczki na tydzień, karta dnia na siedem dni.
Przetasujmy. Poniedziałek, dwudziestego ósmego września. dziesięć kielichów, przepięknie. W dziesięciu kielichach jest, czujecie się spełnieni, czujecie się spokojni, czujecie się kochani, jesteście w gronie rodziny, przyjaciół, tam gdzie jest Wam po prostu dobrze i ciepło. Bardzo ładna, bardzo piękna karta. Ale tutaj również dochodzimy też do już do końcowego etapu i jakby dziesiątka nam mówi, że już jest to, um, że jest to już pełne spełnienie wszystkiego, co, co chcieliśmy osiągnąć, tak? I za chwilę będziemy chcieli czegoś nowego. Jeżeli chodzi o rodzinę, no to, no to nie życzę Wam, yy, znaczy źle, źle, źle się wyraziłam. A jeżeli chodzi o rodzinę, jest to przepiękna karta, ponieważ tutaj czujemy yy, się tak, jak powinniśmy się czuć, tak, że wszystko jest dobrze, yy, wszystko jesteśmy się, czujemy się kochani, to są, widzicie, małe, małe te, to są łabędzie, tak? No, także tutaj jest para łabędzi, to są dzieciaczki i jest wszystko pięknie, cudownie. W pracy czujecie się jak w rodzinie, super. E, wtorek, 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 osiem kielichów. A tu już odchodzimy od czegoś. W ośmiu kielichach coś zostawiamy za sobą, coś opuszczamy, coś, idziemy w nowe, idziemy w nową drogę. E, opuszczamy coś emocjonalnie, kogoś być może. Być może, słuchajcie, w poniedziałek jesteście ze swoją rodziną, a we wtorek musicie po prostu ją opuścić, wyjechać na przykład do pracy. Nie wiem, co wy tam macie. Środa. No, wyjeżdżacie gdzieś do szpitala? Słuchajcie, no takie odniosłam wrażenie. Bo w środę macie kartę samotności, kartę izolacji, leczenia. Dosłownie. Leczenia, rehabilitacji, takiej samotności, izolacji. Czwartek, również podróż, również coś zostawiamy tutaj. Idziemy w nowe. Piątek, piątek, sobota i niedziela.
Jeszcze to Wam powiem, to jest czwartek, sześć mieczy. Mm. Karta podróży. Często tu macie, tu macie dużo podróży i w rycerzu też może być jakaś podróż. Czy Wy tak podró- będziecie podróżować w tym tygodniu, moi kochani? Czy to podróż mentalna również może być? Może być. Czy Wy widzicie? Widzicie, dobra. W piątek mamy bardzo fajne energię, fajną energię, bo mamy rycerza kielichów, więc są to emocje przeważnie, przede wszystkim ciepłe, miłe słowa, okazywanie miłości, czułości, radości. Bardzo fajnie. Tutaj wszystko nam się układa. Tu są pozytywne decyzje również, urzędowe także. Także tutaj ma, o, mamy to, czego oczekujemy, tak? Bardzo ładnie. Sobota w czterech kielichach. Trochę jesteśmy zniechęceni, czegoś nie dostrzegamy. Skupiamy się na tym, na tym negatywnym aspekcie jakiejś sprawy, tak? Przy, w, przy, na przykład, jeżeli macie partnera, to w tym dniu skupiacie się na jego negatywnych cechach, a nie na pozytywnych. Nie dostrzegacie tych pozytywów. To taki przykład związków i tak jest w każdej innej sprawie. Zniechęcenie, takie niedostrzeganie pozytywów, a skupienie się na negatywach. W piątek mamy kartę kapłanki. To jest taka matka Polka często, taka kobieta, która się poświęca dla innych, dla rodziny, nie dostrzegając, nie dbając o siebie samą, tak? Trochę się wyrzeka seksualności ta kapłanka. I tutaj również jest to, jest to dzień pod patronem własnej intuicji. Być może będziecie się zajmować ezoteryką, kartami, tak jak ja, czym lub coś w ten deseń. W każdym razie, w każdym razie, a jeszcze może być, jeszcze może być karta, jeszcze może być w niedzielę dzień pod patronem tajemnicy. Tajemnicy. Być może wy macie jakąś tajemnicę. No, tak patrzę sobie, patrzę, co wy tutaj jeszcze mogę wam powiedzieć. Dużo opuszczania macie, dużo... Mm, tak jakbyście tutaj z początkiem tygodnia Doszli do jakiegoś już y, takiego momentu, gdzie wam się ulewa. Przepraszam za słowo. I jakby podejmujecie decyzję, że odchodzicie od czegoś. Nie wiem od czego. Być może od kogoś, być może z pracy. W każdym razie tutaj ewidentnie wy odchodzicie, wyjeżdżacie, zmieniacie miejsce, być może wyjeżdżacie za granicę do innego miasta. Jakby stawiacie tutaj na samego siebie w tym tygodniu. No. Co aniołek nam podpowie dla trójeczki? Działanie. Działanie. Podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja. Zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. No właśnie, to jest to, o czym mówiłam. Wy coś ewidentnie tutaj zostawiacie w poszukiwaniu własnego ja. To to, co mówiłam, że stawiacie na siebie. No pięknie, pięknie. I gratuluję, powiem Wam. Bardzo ładnie. Trójeczki, bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego. Niech Wam ten tydzień się ułoży jak należy, tak jak Wy sobie tam życzycie. I co? Przypominam się o subach, lajkach i komentarzach. No to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne dla mnie, ponieważ rozwijam mój kanał i, i e, będziecie, będziecie mogli mnie oglądać. E, co jeszcze chciałam powiedzieć? No i co? Chyba wszystko. Październik niedługo będzie. Miesięcz, miesięcznica, jak to <laughs> mówi mój, mój syn. Nie, jeszcze mówi, przepraszam, miesiączka. Czy nagrałaś miesiączkę? No ale to tak <laughs> na boku. E, dziękuję Wam, kochani, papa, buziaczki, pa.